Czołem, witam wszystkich. Dzisiaj sobie zrobiłem taki szybki wypad z dzieciakami do lasu. No i miejscówka okazała się dość owocną miejscówką, zważywszy na czas, jaki tam spędziłem, który był bardzo krótki. Także zapraszam do, do oglądania. Dzisiaj wybrałem się w okolice dawnej linii przeciwczołgowej i w pierwszym dołku wykopałem taki dziwny pieniążek. Mi tutaj wygląda w ogóle, jakieś znaki ma jakby arabskie miał. Nie wiem. Na razie jest na razie jest zbyt brudny. W domu po oczyszczeniu się okaże, co to jest. Chociaż z drugiej strony jest jakby orzeł. Ale nie wiem, nie jestem pewien, co to jest, także zobaczymy później. Wyskoczył z tego samego dołka. Wydaje mi się, że to jest pięćdziesiąt feningów. Fenigów. No, takie mocno skorodowane, ledwo co tam widziałem. No, fajna miejscówka, fajna. To swastykę widać nawet. Teraz mówię, co to za pieniążki mi tam wyskoczyły. Jeden, jeden to taki dość pospolity okaz, tak jak już stwierdziłem właściwie na miejscu. pięćdziesiąt fenigów z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Orzełek ze swastyką. W domu po oczyszczeniu widać tutaj, o teraz dokładnie na filmiku, jak się błyszczy. No niestety wżery, wżery ma dość głębokie, no ale połysk został. Drugi jest bardziej, można powiedzieć, egzotycznym egzemplarzem. Jest to jeden pesa albo jedna pesa, nie wiem jak to tam się odmienia, wschodnioafrykańskich kolonii niemieckich. Pieniążek wybity w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, czyli w roku, to wiadomość z, z Wikipedii, w roku, w którym wybito ich najmniej, czyli około miliona egzemplarzy. W późniejszych latach było tam dwanaście i pół miliona egzemplarzy i w roku następnym, czyli tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim, Było dwadzieścia pięć albo dwadzieścia cztery i pół miliona egzemplarzy. Także egzemplarz z tego rocznika, który ja mam, można powiedzieć, jest najrzadziej występującym egzemplarzem tego pieniążka. Także no, miejscówka była dzisiaj no, mega udana i, i trzeba po prostu powtórzyć wizytę tam, bo, bo naprawdę czuję niedosyt. I, i mam takie, tak, taki, powiedzmy taką wiarę, że jeszcze parę ciekawych rzeczy tam zostało do wykopania. Dzięki za oglądanie. Czołem, do następnego. Tylko takie małe sprostowanko. Wiadomość o ilości wybitych monet nie była z Wikipedii, tylko ze strony n numista kropka com. To by było na tyle. Dzięki.